Ciekawe.
Znowu gdzieś cieknie.
Szlak by to trafił!
O!
Cholerny kryształ!
Postanowiłaś nas wysadzić?
Geralt, przepraszam, ale nie jestem w nastroju na żarty.
Co cię gryzie?
Niech pomyślę. To był już trzeci kryształ, który pękł. Minął już tydzień, a Lambert wciąż zbiera się, żeby załatwić to, o co prosiłam. Vesemir na złość robi remont pod moim oknem i zaczyna walić młotkiem wraz ze wschodem słońca, a Eskel zamiast polować na widłogona pojechał chyba na grzyby.
Chłopaki, cóż, chyba mają do ciebie trochę żalu.
Niby czemu?
Ponieważ nie chcesz zdradzić, jaki właściwie masz plan. Zamiast tego traktujesz ich jak popychadło. Zresztą nie tylko ich. Ja czuję się podobnie.
Wszystko wytłumaczę, jak przyjdzie na to pora. Może najpierw skończmy z przygotowaniami.
Słyszałem o łóżku. Wolisz spać na ziemi? Nie polecam, podłoga jest z kamienia, strasznie ciągnie.
Wolę to niż wyciągać rude kłaki z materaca.
A, więc chodzi o Triss.
Owszem, chodzi o naszą ukochaną Triss. Geralt, nie chcę wyjść na pamiętliwą zołzę, ale jednak pieprzyłeś moją przyjaciółkę. W tym właśnie łóżku. Tak, wiem, straciłeś pamięć, niech ci będzie.
Umówmy się tak. Nie będę ci już robiła o to wyrzutów. A ty nie będziesz mi wypominał tego głupiego łóżka. Zgoda?
Zgoda.
Świetnie. To przejdźmy do bardziej palących kwestii.
No dobrze, to co mam zrobić?
Przede wszystkim pomóż Eskelowi i Lambertowi. Jeden miał dla mnie zdobyć płyn rdzeniowy widłogona, drugi naładować filakterium mocą żywiołów. I efektów jakoś nie widać.
Eskelowi już pomogłem. Zobaczę, co u Lamberta. Coś jeszcze?
Tak. Jest jeszcze jeden drobiazg. Jak widziałeś, mój megaskop szwankuje w dość spektakularny sposób. Gdzieś niedaleko musi być źródło energii, które zakłóca pracę kryształów. Trzeba je dezaktywować. I to szybko. Muszę pilnie z kimś porozmawiać.
No dobra, jak mam znaleźć to źródło?
Za pomocą tego potestyzatora.
Potes... Po, potestyzatora? Brzmi skomplikowanie.
Ale działa bardzo prosto. Trzymaj go mocno i nim poruszaj. Im głośniej piszczy, tym lepiej ci idzie.
Mhm.
Bez takich żartów. Bardzo proszę. No, leć już. A, i jeszcze...
Tak?
Dziękuję, Geralt.
Co tam? Warzysz jakieś eliksiry?
Nie. Bimber z obierek.
Mm, rozumiem, że na mój przyjazd.
Raczej na mój wyjazd. Nie słyszałeś? Pani czarodziejka zażyczyła sobie, żebym napełnił filakterium mocą kręgu żywiołu. Ponoć to niezbędne do odczynienia klątwy z tej waszej pokraki.
Nie wyglądasz na zachwyconego.
Bo nie jestem. Dobrze wiesz, że wycieczka do kręgu nie będzie miła. Z różnych względów.
Pójdę z tobą.
No, ze słynnym białym wilkiem u boku na pewno będzie raźniej. To jak, gotowy?
Ruszajmy, nie ma na co czekać.
A, miałem ci powiedzieć. Nie dotrzemy do kręgu przez góry. Zeszłej wiosny lawina zasypała przełęcz.
Czyli musimy iść od strony stawu. Tak jak przy próbie medalionu.
Zgadza się. Pamiętasz drogę?
Tego się nie zapomina.
Ten, kto cało z medalionem wróci, dowiedzie, że jest go godzien i na szlak wstąpić może.
Vesemir słyszał, jak go naśladujesz?
Mhm. Nie znosi tego.
Wyłom Savoli. Nie zamurowaliście go jeszcze?
Vesemir by chciał, ale mi on tam nie przeszkadza. Oblężenia przecież się nie spodziewamy. A tak do stawu można iść na skróty.
A szkoda, że nam zbóje z salamandry więcej dziur nie zrobili.
Albo nie rozwalili tej rudery do reszty.
Tak się zastanawiam. Będziemy musieli płynąć na drugą stronę stawu wpław.
Nie, mam zacumowaną łódź. Wiesz, chodzę tam czasem na ryby.
No proszę. Nie powiedziałbym, że masz temperament wędkarza.
Używam bomb. Rzucasz jedną, a potem wyławiasz, co wypłynie na powierzchnię.
A, to wiele tłumaczy.
Geralt? No, jestem pod wrażeniem. Gdzie się tego nauczyłeś?
Wiesz, pewien stary mistrz pokazał mi tę sztuczkę, gdy byłem w Zerrikanii.
Dobra, dobra, i tak ci nie wierzę.
Jak tam z Vesemirem? Lepiej?
Chyba ta. Staruszek przestał moralizować. Ja staram się go zbytnio nie wkurzyć.
Mm. Z jakim efektem?
Średnim. Ale wiesz, zamek jest duży. Łatwo się w nim mijać. Cholera. Przecież ją tu cumowałem.
Lina musiała puścić.
Doprawdy? A ja myślałem, że łódka sama się odwiązała. Cholera, w tej mgle nigdy jej...
Przed moim przyjazdem była burza?
Niech pomyślę. Tak, pięć dni temu.
Mhm. Żagiel rozwinął się na wietrze, cuma puściła i łódka popłynęła w krzaki. Baba wodna.
Jeszcze jej tu brakowało. No dobra, wejście do jaskini jest po drugiej stronie. Musimy przepłynąć staw, przejść przez jaskinię, wdrapać się na troli łeb i będziemy na miejscu.
Teraz to się nie wydaje takie straszne, co?
Nie, ale i tak ciary chodzą po plecach. Wiesz, że z mojej grupy wróciło tylko dwóch chłopaków.
To wy wpadliście w pieczarach na starego grota.
Mhm.
Zbieramy się, wskakuj.
Dobra, ale ja steruję.
Bo co?
Bo to moja łódka. Koniec dyskusji.
Sam robiłeś tę łajbę?
Tak, a co? Coś się nie podoba?
Poza tym, że nabiera wody, to nic.
Nie marudź. Na drugą stronę jeziora dopłyniemy.
Chyba że w coś przypieprzymy, ledwo widać, co jest przed dziobem.
Mgła gęsta jak mleko.
Obudził się w tobie poeta?
Mhm. Chcesz usłyszeć fraszkę?
Pewnie.
Lambert, Lambert, ty chuju.
Całkiem, całkiem.
Odpadnij trochę od wiatru, bo żagiel ci łopocze.
Nie ucz ojca dzieci robić. Dobra, jesteśmy blisko. Gotowy na wycieczkę po jaskiniach?
Mhm, tylko zanim wejdziemy, lepiej...
Wypić kota, wiem. Masz jeszcze jakąś cenną radę? Na przykład nie hałasuj, bo obudzisz starego grota?
Jesteś bardziej drażliwy niż jen.
No, tylko się nie zakochaj. Chodźmy.
Słyszysz? Jakiś chłopak.
Wiesz, że w tej okolicy nie mieszka nikt poza nami. To musi być łuda.
A jeśli nie?
Rób co chcesz.
Sprawdźmy to. Na wszelki wypadek.
Vesemir mówi prawdę. Zawsze pchasz palce między drzwi. No dobrze, chodźmy.
Hej, mały. Spokojnie, już jesteś bezpieczny.
Nie, nie! Pomocy!
No dobra, zwracam ci honor. Miałeś rację.
Proszę, proszę, kto by się spodziewał.
Wrócimy do tego później. Najpierw zajmijmy się mglakami.
Iluzja. Kto by się spodziewał?
Ech, coś mi mówi, że prędko nie odpuścisz.
A no nie. Cały świat powinien usłyszeć o tym, że słynny Geralt z Rivii dał się podejść jak dziecko. Może Jaskier ułożyłby o tym jakąś balladę, co myślisz?
Niech lepiej zaśpiewa o tobie. Lambert albo upierdliwy Wiedźmin.
Lepiej upierdliwy niż naiwny. Dłużej pożyje.
Zmieniając temat, czy ja dobrze widziałem, że ten chłopak...
Mhm. Jeden z naszych. Musiał utonąć w czasie próby. A mglaki zapamiętały jego wygląd i głos.
Urocze. Zabierajmy się stąd.
Nie musisz mnie namawiać. Wiesz, ja tu w ogóle nie chciałem przychodzić.
Lambert, dość. Zaraza, za wysoko.
Chyba że cię podsadzę. Pamiętasz? To też była część próby. Wiedźmin jest samotnikiem.
Ale czasem i samotnik potrzebuje pomocy. Słowa Vesemira.
Gotowy? Uff, cholerny grubasie.
Raz, dwa, trzy. Też lekki nie jesteś. No, to idziemy.
Hmm, można by te ściany rozwalić Aardem.
Aha, i obudzić starego grota.
A co, boisz się?
Możesz tak nie tupać do cholery?
Spokojnie, poślizgnąłem się tylko. A!
Hmm?
Coś mi wpadło do oka, jakiś okruch.
Oby nie lodu, bo będziesz jeszcze wredniejszy.
Ha, ha.
Ale tu cuchnie grzybem.
A czego się spodziewałeś, że będzie pachnieć fiołkami?
Nie nasz... Patrz, jak słodko śpi. Może byśmy tak sprawili, żeby nigdy już się nie obudził. Uff, dobrze wyjść na powierzchnię.
Mm, ale to nie koniec kłopotów.
Mówisz o trollach? To one mają kłopot, nie my.
Nie wiem, komu chcesz zaimponować, ale na mnie te twardzielskie teksty nie robią wrażenia.
I kto to mówi? Vesemir opowiadał mi, jak robiliście zlecenie dla Nilfgaardczyków. W Velen. Co? Co ty robisz? Hmm. Zabijam potwory. Ech, dobre sobie.
Tak mi się powiedziało, wiesz. Chodźmy już.